Tak wielu pięknych bramek na boiskach czwartej ligi dawno nie widziałem i myślę, że to jest najlepsza zapowiedź dzisiejszego magazynu skrótów. Zapraszam do oglądania. Powiedzmy sobie szczerze, zarówno dla Drogowca Jedlińsk, jak i Mazowii Mińsk Mazowiecki sezon ligowy mógłby się już zakończyć. Mazowia najpewniej skończy rozgrywki w środku stawki, Drogowiec wita się z piątą ligą. No ale popatrzmy na starcie tych spotkań zaplanowane w ramach 30. kolejki. Napór Mazowii, obronną ręką wychodzi Jakub Misiewicz, tutaj kolejna kapitalna parada, dwoił się i troił Misiewicz. No i wynik remisowy utrzymywał się do 87 minuty. Rzut rożny, zgranie głową Brozia, kung fu Wojciech Wocial, 1-0 i takim wynikiem kończy się to spotkanie. W Karczewie nie ma czasu na półśrodki. Mazur, by w kolejnym sezonie występować na poziomie czwartoligowym, musi zagrać bardzo dobrą końcówkę obecnej kampanii. Pierwszym krokiem do wykonania było domowe starcie ze spadającym z ligi Sokołem Serock. Akcja gości, bardzo dobre uderzenie, zabrakło centymetrów, piłka zatrzymała się na poprzeczce. Minuta 13, rzut rożny, wybicie i bezpośrednio z powietrza Bartosz Szydłowski, ile fabryka dała, ale piłka ląduje w sieci, to jest najważniejsze. 5 minut później odpowiedź Mazura Karczew, błyskotliwe uderzenie bezpośrednio z rzutu wolnego do wyrównania doprowadza były reprezentant Ukrainy Pawlo Książ. 6 minut później kolejny zabójczy cios w wykonaniu gospodarzy, dośrodkowanie z rzutu rożnego, Mikołaj Gibas głową, 2-1 do przerwy dla Karczewa. Przenosimy się do drugiej części, minuta 68, wynik tego starcia na 3-1 ustala Michał Grunt. Mszczonowianka Mszczonów kontra Hutnik Warszawa. Moim skromnym zdaniem to zestawienie najbardziej działało na wyobraźnię przed rozpoczęciem 30. kolejki. No więc popatrzmy, czy to widowisko zawiodło, czy też być może oddało, tak jak większość przypuszczała. Druga minuta tego starcia. Maksymilian Wogtman, niezwykle efektowna bramka. Wielkie brawa też dla Antoniego Góreckiego. Świetnie wypatrzył Wogtmana na tym bliższym słupku. Duma Bielan ma prowadzenie. 42 minuta. No i tutaj, szanowni państwo, rozpoczynamy głosowanie na bramkę kolejki. Bardzo mocny kandydat Patryk Beck, Hutnik Warszawa 2-0. Przenosimy się do drugiej części tego starcia. 66 minuta, znakomite zagranie, no i w swoim stylu zamyka akcję Patryk Kubicki. Jest trafienie kontaktowe dla gospodarzy, jak doskonale wiemy. Mszczonowianka potrafi pójść za ciosem. Minuta 71. Czaruje nad piłką Władysław Curkan, odegranie do Kubickiego, piłka wraca do Curkana i już jest remis 2-2. Mszczonowianka wraca do tego spotkania w 71 minucie, ale to nie koniec popisów strzeleckich. Minuta 78, rzut rożny dla Hutnika Warszawa i ponownie Maksymilian Wogtman, jak widzimy w okolicach 5 metra od bramki rywali króluje Maksymilian Wogtman. Ponownie prowadzą warszawianie, ale Mszczonowianka gra do końca. 87 minuta, Pawlo Paduk, remis 3-3.
Jeśli uważacie, że 6 bramek w starciu Mszczonowianki z Hutnikiem Warszawa to dużo, w takim razie zapraszam Was na potyczkę Ursusa z Józefowią Józefów. Po 20 minutach gospodarze wykreowali pierwszą dogodną sytuację i od razu zostaje ona zamieniona na bramkę. Pomyłka defensora, pomyłka bramkarza, korzysta z tego Ursus Warszawa, ponieważ ma odgwizdany rzut karny. Mariusz Chmielewski, bardzo duży spokój w środek bramki, 1-0 dla warszawskich traktorków. Minuta 34, bardzo ładne rozciągnięcie gry na lewą stronę, też dobre zgranie, wygrana bitwa o piłkę, strzał sprzed pola karnego, przyglądał się tylko Radzikowski, jak ta próba Tobiasza Filochowskiego ląduje w siatce, idealnie uplasowane uderzenie. Gdy już wszystkim się wydawało, że na przerwę schodzimy przy remisie 1-1, kolejna akcja Ursusa Warszawa, kolejny błąd defensora, z którego tym razem korzysta Mateusz Wysocki, doliczony czas gry, no i przysłowiowa bramka do szatni. Przenosimy się do drugich 45 minut, no i tutaj 2 minuty po wznowieniu, znakomita centra w pole karne, ekwilibrystyczny strzał Artura Rawy, piłka odbita od słupka, jest bramka, jest dwubramkowe prowadzenie Ursusa. No ale oczywiście Józefowia to też niesamowite walczaki. Tutaj pomogło szczęście, bo do własnej siatki niefortunnie trafił Szymon Pawlak, ale za chwileczkę w minucie 55 Pawlak zaprezentuje nam, jak rehabilitować się, jak odrabiać właśnie takie straty. Szymon Pawlak trafia do siatki, no i ponownie ma dwubramkowe prowadzenie Ursus. Natomiast tutaj proszę nie mrugać, minuta 68, przeładował, odpalił, wsadził Tobiasz Filochowski, natomiast Józefowia przegrywa to spotkanie 3-4. Wisła Płock od dłuższego czasu spogląda na resztę ligowej stawki z pozycji lidera, ale jak wszyscy doskonale wiemy, wiąże się to też z bardzo dużą presją praktycznie w każdym spotkaniu. Duża presja zaczyna ciążyć też na Błoniance Błonie, która niebezpiecznie zbliża się do strefy spadkowej. 12 minuta tego spotkania, dośrodkowanie z rzutu wolnego, idealnie w tempo nabiega Benjamin Czajka. No i to właśnie ten zawodnik otwiera wynik tego starcia. Kolejna akcja nafciarzy miała miejsce w minucie 22. Piąskuje golkiper Błonianki Błonie, zgranie głową. Łukasz Mościcki, kolejny kandydat do bramki kolejki. Ja chyba nie będę w stanie tego wybrać, ale wy oczywiście dajcie znać w komentarzach, które trafienie z 30. tury podoba wam się najbardziej. Kandydatura Mościckiego mocno do rozważenia. Minuta 34. Kolejne kłopoty Błonianki Błonie, która skupiła się na wybijaniu piłek. Zagranie w pole karne, Cielemęcki z ostrego kąta trafia Radosław 3-0 już dla gospodarzy, którzy grali koncertowo i nie chcieli zejść ze sceny. Doliczony czas gry, faul w polu karnym, do rzutu karnego podchodzi Aleksander Pawlak. Podwyższenie wyniku na 4-0. No już tutaj do przerwy wynik był znany. Myślę, że miłośnicy popularnej gry komputerowej znakomicie znają tę cieszynkę. 83. minuta tego spotkania. Przez dłuższy czas w drugiej połowie utrzymywało się to czterobramkowe prowadzenie, ale jeszcze jeden atak wyprowadziła Wisła. 83. minuta. Jakub Maślak 5-0 wygrywa lider.
Trzecie miejsce to bardzo dobry wynik, ale w obozie KTS-u Weszło apetyty są znacznie większe. W spotkaniu przeciwko KS Raszynowi warszawianie byli gigantycznym faworytem. No więc zobaczmy, czy te spekulacje się potwierdziły. Piąta minuta, fatalny błąd defensora. Taki prezent Szymon Wiejak przyjmuje z pocałowaniem ręki. No i oczywiście wykorzystuje tę sytuację. Błyskawiczne otwarcie wyniku. Zaczynają się kłopoty Raszyna. 15 minuta. Kwadrans wystarczył warszawianom, żeby mieć już dwubramkową zaliczkę i Szmel Bajdu rozkłada ręce. Ilia Matalycha nie miał nic do powiedzenia przy tym strzale. No a znakomicie prezentowali się tego dnia gospodarze. 40 minuta, zagranie do Jakuba Świątka i jest już 3-0. Koncert w wykonaniu KTS-u Weszło Warszawa. No i bardzo dobre, bardzo bezpieczne i bardzo pewne prowadzenie do przerwy. Natomiast, tak jak już wspominałem, to bardzo ambitna drużyna, która chce zdobywać jak najwięcej trafień. Tutaj pomógł Kacper Kępka. Ładne trafienie, szkoda, że nie do tej bramki. 4-0 prowadzi KTS Weszło. No i udało się przeprowadzić gospodarzom jeszcze jedną bardzo ładną, składną akcję. Kolejna strata pod polem karnym Raszyna. No, popełniając takie błędy, ciężko myśleć o pozytywnym wyniku. Ponownie Szymon Wiejak. To starcie kończy się efektownym rezultatem 5-0 dla KTS-u Weszło. Klasyka, szybka analiza rezultatów 30. kolejki. Remis w Mszczonowie, wygrywa Troszyn w Markach, efektowne zwycięstwa odnosi i Wisła, i KTS Weszło. No i sensacja tej kolejki, porażka Ząbkowi Ząbki z Oskarem Przysucha. Cieszą się na pewno z tego rezultatu zarówno w Płocku, jak i w Warszawie. Przenosimy się do ligowej tabeli. Wisła 2 Płock na pierwszym miejscu z dorobkiem 71 punktów, 3 oczka mniej ma Ząbkovia Ząbki. Już tylko na jeden punkcik do Ząbkowi zbliżył się KTS Weszło Warszawa, który ma punktów 67. Niezwykle pasjonująco wygląda walka o utrzymanie, no bo popatrzmy, pomiędzy 10. Wilgą Garwolin a 14. Mazurem Karczew jest tylko 4 punkty różnicy. No to też zwiastuje nam gigantyczne emocje w końcowych kolejkach. No a propos następnych kolejek, to popatrzmy, co czeka nas w 31. turze spotkań. No i tutaj dwa arcyważne starcia, jeśli chodzi właśnie o układ sił w dolnej części tabeli. Błonianka Błonie kontra Markowia Marki oraz Józefowia Józefów kontra Mazur Karczew. Takim cichym hitem tej kolejki, patrząc na formę obu drużyn, może być starcie Troszyna z Ursusem Warszawa. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz oraz subskrypcję. Dajcie znać, które trafienie zasługuje na miano bramki kolejki, no i kto awansuje, a kto spadnie. Do usłyszenia za tydzień.